A dzisiaj mam dla Was test ciekawego zestawu komputerowego, ponieważ mamy kartę graficzną, która była chyba jedną z najgorzej przyjętych w historii premier G P U i całkiem dobrze przyjęty procesor. Jakie? Zobaczcie sami. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Nie chcę Wam tutaj spamować zwierzęcym kontentem, wszyscy przyszliście, wiadomo, po treść technologiczną, ale jestem strasznie szczęśliwy, a no, znamy się już trochę lat i no, muszę się z Wami podzielić tym, że powiększyła nam się rodzina. To jest ochłap i on będzie się tutaj od czasu do czasu pojawiał. Jak widzicie, to jest malutkie szczenie, jeszcze troszkę przestraszone, troszkę nie wie, co się dzieje. No i jest ze mną w studiu dzisiaj na nagraniach. Jak będziecie słyszeć jakieś trzaski czy coś w tym stylu, będę musiał przerwać, jak będzie jadł jakąś czterdzieści dziewięćdziesiąt. Także to tyle. Jeżeli o ochłapie chcielibyście się coś więcej dowiedzieć, to zapraszam na mojego Instagrama, tam będzie się pojawiała czasem treść psia. No a teraz już przechodzimy do materiału właściwego, technologicznego. Zestaw, o którym mowa, oparty będzie przede wszystkim o R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti i o i pięć trzynaście tysięcy czterysta F. Dlaczego akurat tak? Otóż nie mieliśmy czterdzieści siedemdziesiąt Ti na premierę i chciałbym jednak mimo wszystko dla Was jakiś test tej karty wykonać. Mimo że była bardzo negatywnie przyjęta ze względu na wycenę, to jednak pojawiło się kilka modeli, które uznaliście, że jednak warto kupić. Widziałem komentarze, czytałem na różnych forach i tak dalej, także jeden z właśnie z takich modeli R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti w dzisiejszym teście się znajdzie. No a procesor to jednak dosyć wydajna jednostka, a nie kosztuje milionów monet, w związku z tym, że jest zablokowana, jednak ma bardzo fajną specyfikację i powinna dać radę z tak mocną kartą, jaką jest czterdzieści siedemdziesiąt Ti. A w ogóle tych bardziej przystępnych czterdzieści siedemdziesiąt Ti, jak patrzyłem sobie przed chwilą, jest troszkę więcej, także gdybyście chcieli wielki test tego modelu, to dajcie znać w komentarzach. I piątka trzynaście czterysta F to bardzo fajna opcja dla mniej wymagających użytkowników, którzy nie skupiają się na podkręcaniu i nie potrzebują wielkiego zapasu mocy procesorowej do pracy. Układ sześć rdzeni, dwanaście wątków jest nadal bardzo popularny i wystarczający do gier, ale tutaj jest jedno ale. Poza sześcioma rdzeniami P z hiperwątkowaniem mamy tu również cztery rdzenie E, czyli łącznie dziesięć rdzeni i szesnaście wątków. Jest to znaczne usprawnienie względem zablokowanych procesorów i pięć dwunastej generacji, a także czerwonej konkurencji na średnim przedziale cenowym. Za około tysiąc złotych bowiem A M D oferuje ośmiordzeniowego Ryzena siedem. Szybkie rdzenie P natomiast i fakt, że parujemy proca z kartą do grania w czternaście czterdzieści p i wyżej, oznaczają, że nie będziemy mieli zbyt dużego bottlenecka. czterdzieści siedemdziesiąt Ti od M S I do porywających nie należy, w końcu to Ventus, najskromniejszy model ze stajni ze smokiem, ale czy ma to znaczenie? Czy potrzebne są L E D y i bycze chłodzenie? Rdzeń i specyfikacja się zgadzają, wydajność też, backplate metalowy. W zestawie jest nawet podpórka do obudowy, gdyby karta sagowała. Czego chcieć więcej? Procesor posadzimy natomiast na B siedemset sześćdziesiąt Gaming X od Gigabyte'a, czyli nowość można powiedzieć, bo płyty z tym chipsetem dopiero debiutują.
Śmiało można decydować się na chipset B sześćset sześćdziesiąt, który debiutował wraz z dwunastą generacją, ale ja zdecydowałem się pokazać Wam coś z nowości. Jest to raczej skromna płyta, ale już z w miarę rozbudowaną sekcją zasilania w układzie osiem plus jeden plus jeden, która pozwoli na ewentualny upgrade procesora. Mamy również dwa porty M dwa, cztery złącza wentylatorowe czy wyprowadzenie U S B typu C na obudowę. Nie porywa Integra Realteka A L C osiem dziewięć siedem, ale wszystkiego mieć nie można w tym budżecie. Płyta jest oczywiście w opcji D D R cztery. Założenie tego kompa to w końcu tania platforma z potężną kartą. A skoro o pamięci mowa, szesnaście giga w dwóch modułach od Corsair, model Vengeance L P X trzy tysiące sześćset C L osiemnaście. Parametry wystarczające i bardzo oldschoolowy, że tak powiem, wygląd, który mi osobiście bardzo pozytywnie się kojarzy. Pamięć do przechowywania danych natomiast zapewni Kingston z jednoterabajtowym dyskiem M dwa, model K C trzy tysiące. Wracając jeszcze na moment do procesora, nie jest on może specjalnie wymagający pod kątem chłodzenia, przeżyłby pewnie na stokowym intelowskim, ale tyle mnie pytaliście o nowego Fortisa, że musiałem go w końcu sprawdzić. Procesor można spokojnie parować z mniejszymi chłodzeniami, ale jest to na tyle tania opcja, że nie powinniśmy się za bardzo przejmować nadwyżką potencjału, a przecież im chłodniej, tym lepiej. Poza tym Fortis w wydaniu A R G B oferuje również ciekawy wygląd. Prądu dostarczy sześćset pięćdziesięciowatowe Supremo F M dwa, czyli modularny zasilacz z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold, a całość upchamy w ciekawej, moim zdaniem, obudowie Krux Vako R G B. Zawsze powtarzam, że w dziedzinie obudów chciałbym jak największej różnorodności w naszych testach, więc zgodnie z obietnicą jest coś, czego jeszcze dla Was nie testowałem. I co myślicie o takiej specyfikacji? Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się taka właśnie konfiguracja komputera, czy coś byście zmienili, czy nie. Link, gdybyście byli ciekawi, pełną specyfikację zobaczyć, ceny aktualne i tak dalej, zostawiam Wam w opisie. No a teraz bierzemy się za składanie. Słuchajcie, robię taki test. Dawno nie instalowałem żadnego Fortisa. W sumie nie pamiętam, czy tak to się robiło, czy nie. No ale test polega na tym, że nie otwieram instrukcji i zobaczymy, czy tak intuicyjnie uda się zmontować chłodzenie bez zaglądania do manualu. No i słuchajcie, oczywiście używamy pasty, która przyszła razem z chłodzeniem. No i tutaj P T trzy Pactum, ale już nie SilentiumPC, a Endorfy. Udało się bez zaglądania do instrukcji. Mamy taki troszkę ryzykowny build komputerowy, ponieważ tak, maksymalna wysokość układu chłodzenia w obudowie Krux Vako to piętnaście przecinek dziewięć centymetra, a sprawdziłem sobie przed chwilą wysokość tego, no i sto pięćdziesiąt dziewięć milimetrów. Ale to nie wszystko, ponieważ karta graficzna również jest na granicy, można powiedzieć, ponieważ maksymalna długość to trzydzieści jeden centymetr, a tu mamy trzysta osiem milimetrów, także Na styk. Zobaczymy, czy to się zmieści. Wielka chwila. No musi się zmieścić. Jak jest napisane, że trzydzieści jeden, to trzydzieści jeden, a tutaj nie ma trzydziestu jeden całych. Zmieściło się. Nie słyszałem co prawda tego satysfakcjonującego kliku i to jest bardzo niesatysfakcjonujące w tym momencie, ale zmieściło się, jest git. Słuchajcie, cable management jednoosobowy, także plus karta graficzna, widzieliście przed chwilą, że się zmieściła i jest jeszcze trochę zapasu. No ale teraz najważniejsze pytanie, czy zamknie nam się panel szklany. Na moje oko, na styk. <laughs> Zamknął się idealnie i nie dotyka chłodzenia. Poskładane, moi drodzy, jak się prezentuje, tak się prezentuje. Możecie napisać w komentarzach, czy Wam się podoba. Ja osobiście tak uważam, że troszkę za dużo jest to chłodzenie, jakieś takie dysproporcje są dla mnie przynajmniej, ale na pewno będzie chłodno, za moment sobie sprawdzimy to w testach. Ogólnie wszystko się fajnie pomieściło. Nie mam zastrzeżenia do składania komputera w tej obudowie, wygodnie, funkcjonalnie, przyjemnie. Minusy takie, po pierwsze, wyłamywane śledzie. To jest zawsze minus ode mnie. I jeszcze jeśli chodzi o wentylatory, ten R G B, no to jest wszystko tak troszkę specyficznie sterowane, ponieważ zacytuję Wam tutaj, co producent napisał. Oświetlenie, jak i wentylatory są zasilane z pojedynczej wtyczki trzy pin każdy. Rozwiązuje to problemy z kompatybilnością, wystarczy podłączyć i działa. No tak, wystarczy podłączyć i działa. Faktycznie wentylatory nie mają jakichś dodatkowych kabli, czyli jest porządek, można powiedzieć, i łatwość w sterowaniu, no bo żadnego sterowania w sumie nie ma za bardzo. No bo tutaj tym oświetleniem w tym momencie steruje po prostu prędkość wentylatorowa, można powiedzieć, tych właśnie jednostek. No ale jest to obudowa za dwieście trzydzieści złotych, ma trzy wentylatory z podświetleniem, dwa sto czterdzieści milimetrowe, jeden sto dwadzieścia milimetrowy na tyle, także no troszkę narzekać nie powinno się, moim zdaniem, w takim przedziale cenowym. No ale to tłumaczenie brzmi troszkę tak, jakby chcieli powiedzieć, że to nie jest bug, tylko feature. Na plus jeszcze duży frontowy panel meszowy, no i taki solidny, to nie jest plastik, to jest metalowe. No i wiadomo, zawsze mesh na plus, no bo jest dobry przepływ powietrza. No a teraz już przechodzimy do testów. Benchmarki zaczynamy od Cyberpunka i jak widzicie, na najwyższych ustawieniach w rozdzielczości czternaście czterdzieści p gra się świetnie. Trochę gorzej, gdy wskoczymy na cztery K, czterdzieści pięć klatek nie wygląda najlepiej i konieczne będzie wsparcie D L S S-em przy tak dużej rozdzielczości lub przykręcenie filtrów. Doom Eternal natomiast to gra, która świetnie sprawdza się do porównywania wydajności różnych kart czy procesorów, ale tutaj, jak widzicie, przy tak mocnym setupie nie ma zbyt wielkiego sensu. Nie spadamy poniżej dwustu klatek w czternaście czterdzieści p i nie ma mowy o najmniejszym zająknięciu w cztery K. Dying Light dwa natomiast pokazuje po raz kolejny to, co widoczne było w Cyberpunku, czyli lekką dysproporcję w wynikach między czternaście czterdzieści p a cztery K.
Przy okazji zombiaków napiszcie w komentarzach, kto zaczął oglądać The Last of Us i jakie są wrażenia. Ja po dwóch odcinkach jestem bardzo na tak. Forza Horizon pięć na ustawieniach ekstremalnych nie stanowi wyzwania dla naszego komputera i znacznie mniejsza jest już dysproporcja między wynikami na poszczególnych rozdzielczościach. Do następnych benchmarków dołącza również F jeden dwadzieścia dwa, żeby było więcej ścigałek. Co wy na to? God of War grubo powyżej granicy grywalności, zarówno w cztery K, jak i czternaście czterdzieści p. Zauważyliście pewnie natomiast, że w obydwu przypadkach mamy jeden procent low na poziomie sześćdziesięciu klatek, co jest lekkim przekłamaniem ze względu na tryb okienkowy. Gra chodzi płynnie. I ponownie spora dysproporcja w Shadow of the Tomb Raider, prawie dwieście klatek w czternaście czterdzieści p i połowę mniej w cztery K. Nasza karta zdecydowanie lepiej się czuje w niższej rozdziałce, ale zachęcam Was do sprawdzenia premierowych wyników tej karty, bo jak do tej pory procesor jest zaskakująco niskim ograniczeniem dla G P U. Far Cry sześć to około sto pięćdziesiąt klatek w czternaście czterdzieści p i niecałe dziewięćdziesiąt w cztery K. Jak zauważyliście, nie testuję żadnego z benchmarkowanych tytułów z R T. Wydaje mi się, że kogo interesuje ten temat, widział już testy premierowe karty, a tutaj niewiele by się względem tych wyników zmieniło ze względu na ogromne obciążenie G P U. Szykuję dla Was natomiast szersze omówienie D L S S trzy i porównanie z F S R, więc pamiętajcie kliknąć suba, żeby nie przegapić filmu. Dalej Wiedźmin trzy i trzymając się tego, co powiedziałem, test robiony na starym A P I bez wodotrysków. W obydwu testowanych rozdzielczościach bardzo zadowalające wyniki. Bardzo płynnie również w Assassin's Creed, choć w cztery K wartości jednego procent low dotykają już lekko granicy sześćdziesięciu klatek. I praktycznie identyczne wyniki w Red Dead Redemption dwa, które postanowiłem sobie odświeżyć ostatnio. Przy okazji dajcie proszę znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć jakieś nowości w benchmarkach. Od dłuższego czasu trzymam się mniej więcej stałego zestawu gier, między innymi ze względu na łatwość porównań i waszą świadomość ich wydajności, ale może pora na powiew świeżości. Jeśli się zastanawialiście, czy wystarczy nam mocy z zasilacza, to śpieszę zawiadomić, że starczy i to z górką. Między innymi ze względu na spokojny, że tak powiem, procesor, zestaw nie wciąga z gniazdka ogromnych ilości prądu pod obciążeniem. Temperatury na bardzo dobrym poziomie, zarówno w grach, jak i pod obciążeniem, także wszystkie elementy chłodzenia od układu G P U przez Fortisa do obudowy Vako R G B z meszowym frontem spełniły dobrze swoje zadanie. Komputer nie jest natomiast specjalnie cichy, czterdzieści trzy decybele w grach to jeszcze całkiem dobry wynik, ale przy czterdziestu pięciu robi się już trochę głośno, więc dla wybrednych lepiej będzie grać w słuchawkach. Piszcie w komentarzach, jak podoba się testowany w dzisiejszym materiale zestaw, a także dajcie znać, jakie kolejne chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten film i nie zapomnijcie również kliknąć subskrypcji i dzwoneczka, jeśli jesteście tutaj nowi. Warto, mamy sporo fajnych technologicznych filmów. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.